Jesteśmy na... Jak ten Chińczyk?
Chińczyk.
Chińczyk Happy Box na <laughs> Chińczyk Happy Box na Tarchominie. Chłopaki mi dają prezent. Czekaj, bo kurwa. Uuu. Uuu.
Klasyczne wlepki.
Stay Classic.
Oczywiście.
Już mam takich kilka. Stay Crooked, Crooked Tapes. Tak to się prezentuje, moi drodzy. Wydanie średnie,
Jesteś średni może.
ale wystarczające.
Weź płytkę jeszcze wyjmij.
A jeszcze tutaj jest jakaś niespodzianka.
Tam jest easter egg. Tutaj jest spermik. Spermik Crooked.
Chłopak z niczego innego jak ze spermy. No fajne. Szacuneczek. Tobie też. Szacunek.
No to taki prezencik mini. No bo wiesz, ja to rozkminiłem tak, że to jest legendarne gówno. To za 10 lat będzie warte kilka tysięcy złotych.
Wiadomo.
Więc sobie sprzedasz czy coś.
Jak każdego polskiego rapera.
Jak będziesz w dołku, to sobie sprzedasz za 10 koła.
Określasz się mianem rapera?
Nie.
Nie. I bardzo dobrze.
Nie.
O kur... Bo raperzy są tylko czarni. Widziałeś kiedyś białego rapera? Ja też nie. Kogo? Belmondo się nadaje.
Belmondo.
Spermondo.
Slash Mordor.
Spermondo. Nie no, fajnie.
Peace out.
Grrr, pał, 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 pał. <laughs> Sypyn, mordo, sypyn. Nie, sypyn to jak się pije.
Ej, patrz, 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 nagraj. Spin.
Remek, Remek, sypyn, sperma szefa. Sypyn. Jak to było?
Chief sperm.
Nie, nie rozwal mi tego.
Ale tak weź rękę, ale ja muszę tak, jak strzelić?
No strzelić w mordę, kurwa.
Ale jak?
No nie wiem, kurwa.
Ile mocy? Ile mocy?
Nie wiem, kurwa, złapałem twoją... No i kurwa, no i co?
Ale to bym ci mocnego strzelał.
No dobra, to klepnąłem w dupę.
Dobra, dobra, no.
O! I to jest to.
Takiego?
Po mnie by było.
Serio? Czyli ty jakby chcesz wrzucać na YouTube'a shortsy czy filmik?
No. Nie no, filmiki, ale może będę, jak będę miał czas, to będę wycinał i te robił z tego. Wiecie.
A co z contentem na Rudą Blacharę, co robiłeś wcześniej?
No to będzie ten content, kurwa. No właśnie nie wiem.
Ale on jest pionowy.
No to może wstawię kilka tych TikToków, żeby podpromować. Chuj wie, zobaczę. No kurwa. <laughs> Na hasło głuszcz masz wpierdol. <laughs> Głuszcz!
Ty, lamusie! Sądziku!
Do nogi.
Tom sądzik!
Siema, siema. Filip, zapraszam cię po odbiór karty. Śmieciu, jebany w dupę. Patrzcie to.
Czemu ty tak zrobiłeś?
Kurwa, wdepłem w gówno. Filip, jeśli tego słuchasz, chuj ci w pysk, na mamę i zawijaj manele. Elo! Szkoda mi. Mikrofon rozwaliłem. Słuchajcie, rozwaliłem mikrofon, miałem taki konflikt powodny. Za hajs z kanału kupiłem mikrofon i się rozwalił. Rozjebał się jak wasi koledzy na was, na komendzie. O, tak w języku aktualnego YouTube'a to powiedziałem. Omijam driftem biedę. O kurwa.
No.
Biedny to bym był, jak to przyjebał.
No.
A to nie 2 złote? Ty, to są jakieś stare wózki, one już tu nie wchodzą.
No.
Aha, bez czapy. Nie, to nie. To że też są właśnie takiego...
Ty, ale tam może być moniak.
Może być moniak, no.
Nie ma.
Nie ma, ktoś się wycwanił.
Ale bieda.
Tutaj jest ten. O, ja kiedyś... Byłeś OG jak...
Ty, no to możesz, stary...
Ale to przecież możesz tym przypiąć.
Ale nie, bo to jest żeton.
Ej, rozkmina. Całe życie miałem rozkminę i wy pewnie też, żeby kurwa strzeleć,
Tak.
No a nie.
No.
żeby to wsadzić, nie?
Serio, no tak było.
Ja pierdolę, gdyby to... O Jezu, nie no. Jak, jeżeli udało ci się to wsadzić kiedykolwiek, to wygrałeś życie, nie?
Thompson byłby bogaty teraz.
Co nie? Ale tego się nie da, kurwa.
Thompson.
Co myślisz o pedałach?
Puh, kurwa! <laughs> Kocham powroty na rejony wschodniej strony, perła północy, Tarchomin Nowodwory.
A czemu masz kominiarkę?
Mordo, ruda blachara wierci w cipkach, nie w ulicy. Nie na ulicy. <laughs> No i tak. Kminka jest taka, że tutaj będziemy coś robili. Może będziemy się bzykali, a może będziemy rozmawiali, ale tam jakieś kurestwo stoi, wyszło z restauracji na papierocha i stoi tam od pół godziny i nie możemy nic robić. I jest kurwa kicha, ale spokojnie przeczekamy. Bluza NLT kurwa daje tyle ciepła, że ja tutaj jestem zagotowany jak w Dubaju, jakby było 40 stopni. A jesteśmy w Polsce na rejonie wschodniej strony. No i kurwa jest ile? Z 5 stopni albo minus 5, ale jest git. Pozdrawiam dobrych chłopaków, dobry przekaz leci, niech się to trzyma. I Jero zobaczy mój pierwszy filmik na YouTubie i mówi: kurwa, toju jebany, wypad kurwa.
<laughs>
I cię pogonię zaraz, kurwa, stąd będziesz wywiadów z lamusami nie robię.
Każdy zaczynał kiedyś, Thompson.
Ja powiem, kurwa.
Ciekawe, jakie były pierwsze wrzuty Ero.
Eros też był tojem.
Powiem,
Co?
Ciekawe, jakie były pierwsze wrzuty Ero.
No też byli tojami.
To kiedyś na pewno.
panie Erosie, no niech pan wybaczy, to możesz... O, panie...
Nie pucuj, tylko napierdalaj.
Wskakuj do wora, pan cię szuka.
Chodźcie na tramwaj, biegniemy.
No teraz na czerwono, no to tutaj będziesz miał zielone.
Biegniemy?
Biegniemy.
Pan, panciu! No.
Iwan, co sądzisz o industry...
Thompson, co myślisz o gejach?
<laughs> A niech sobie będą. Iwan, co myślisz o industry plantach? Szybki wywiad w tramwaju numer 2 z częścią czwartą. Z drugą częścią części czwartej. O, ale powiedziałem. Co myślisz o industry plantach? Niech sobie będą.
Poczekaj, poczekaj. No.
O co chodzi?
Co myślisz o industry plantach? Rozumiecie, że industry plant.
Palej w blantach.
Zioło w samarkach.
Napierdalam ich po kantach.
Zioło w samarkach, palej w blantach.
4 w blancie.
Mieści się na elegancie.
Napierdalam ich po kantach.
Ty, Thompson?
No.
Co?
<laughs> Ty, tam.
Dobra, nie. Ty, Thompson, co myślisz o pedałach?
Tfu, kurwa!
A o gejach?
Szacunek. <laughs> Czarna makumba. O, nawet do rymy V2.
Makumba?
Czarna makumba.
Twoja matka to jest zumba.
Moja mama faktycznie chodzi na zumba. Teraz twoja kolej.
Bo jest troszeczkę gruba.
Zgubiłem się, czarna makumba.
A z tej strony blachara udda.
O, dobre. To ta znana suka, co ciągnie fiuta. Jak...
I bierze co piątek bucha. I sobie tak pufa. I siedzi na pufa. I wszystkich w dupę rucha.
O, wow!
Tak, to ta ruda suka. Ruda haszu z Marrakeszu. Z Marrakeszu. Suka chce się ruchać na zapleczu. W powietrzu wisi zapach keszu. Jej cipka elastyczna jak ze streczu. Ruda haszu z Marrakeszu. Ruda suka chce się ruchać na zapleczu. Na zapleczu.